Gabriela Goryczka, Mój list do ciebie, rozdział trzeci. Widywałam go już wcześniej, ale jakoś zwyczajnie nie zwracałam na niego uwagi. Aż nadszedł ten dzień, kiedy go po raz pierwszy naprawdę zobaczyłam. To był dzień, w którym powiedziałam napotkanym zupełnie niechcący goryczkom dzień dobry i poszłam sobie dalej. Izabela skwitowała ten mój wybryk czymś w stylu: a tej co się stało? Ale nie przejęłam się zbytnio i poszłam w swoją stronę, zająć się moimi sprawami. Nie gonili mnie, jakby ktoś podmienił im buty na takie do stania, zrobione ze skóry z szoku i podszyte niedowierzaniem. Grunt, że zrobiłam i powiedziałam to, co sobie zamierzyłam i ćwiczyłam poprzedniego dnia przed lustrem. Wtedy go zobaczyłam. Powiedział, że pójdziemy razem. Ucieszyłam się, razem raźniej, nawet go polubiłam jakoś tak od razu i bez zastanowienia. Nie potrzebowałam towarzystwa, ale zrobiło mi się miło, że ktoś mi proponuje takie rzeczy. Rzeczywiście kawałek przeszliśmy wspólnie, pasowało mi to bardzo. Miła odmiana po goryczkowej wpadce. Bądź co bądź, trochę mnie to stresu kosztowało. Poprzedniej nocy obmyślałam cały schemat ucieczki, gdybym jeszcze kiedykolwiek miała ich spotkać. Sprawdziłam dzięki wyobraźni każde wyjście awaryjne, każdą ścieżkę ewakuacyjną i przestudiowałam wszelkie plany. Jak się szczęśliwie okazało, nie były mi potrzebne, no ale stresik i zmęczenie jednak pozostały. Oddychałam już z ulgą. Pojechałam potem do siebie, niesiona świeżym powiewem wydarzeń. Dobrze było go spotkać. Może nam się to znów zdarzy? Oby, bo to całkiem nowe i dobre uczucie. Nie minął tydzień, a znów się zobaczyliśmy. Tym razem na trochę dłużej. Został ze mną na kilka godzin i to był jeden z najszczęśliwszych dni w moim życiu. A potem mnie opuścił. Wołałam go, szukałam, wabiłam, zastawiałam pułapki i sidła. Nic to nie dało. Nie wrócił, zostawił mnie, opuścił. Płakałam. Myślałam, że już zawsze będziemy razem. Dlaczego tak pomyślałam? Chyba nie miałam podstaw, żeby tak sądzić. Szkoda tylko, że odchodząc zabrał ze sobą moje serce. Rozpoczęłam więc poszukiwania. Nie mogłabym żyć bez serca, dlatego za wszelką cenę i absolutnie wszystkimi siłami musiałam je odzyskać. Ale by było, gdyby ktoś z moich bliskich dowiedział się, że Gabi Goryczka jest bez serca. Wiesz, pewnie się w tym czasie nie spotkaliśmy, bo nie miałam też głowy.
Moim sprzymierzeńcem stały się informacje, każda na wagę złota. Dobrze, że mimo pracy udało mi się codziennie znaleźć czas na sięganie po cudze języki. Słuchałam nagrań, czytałam wypociny, sklejałam strzępki wypowiedzi, zbierałam i analizowałam wszystko, by móc dotrzeć do mojego serca. Po pół roku napisałam do niego list, głównie o tym, jak bardzo tęsknię. Ale dojrzałam wtedy do każdej możliwej reakcji z jego strony, czy wróci, czy ucieknie, nieważne. Istotne dla mnie było wtedy tylko jedno, żeby moje serce wróciło do mnie, bo bez niego nawet nie spałam już po nocach. I wtedy stał się cud. Oczywiście popłynęły mi łzy szczęścia, a z nimi wylał się na mnie potok wyczekiwanej ulgi. Odnalazłam ten długo ukrywany przede mną skarb. To, za czym goniłam i tęskniłam, o czym śniłam, co było moim pragnieniem i jedyną miłością, było bliżej niż mogłabym wymarzyć. Okazało się, że on wcale nie uciekł, a już tym bardziej nigdzie daleko i że cały czas tu jest, a z nim i moje serce w moim własnym, prywatnym, lustrzanym odbiciu. Zapraszam do wysłuchania rozdziału czwartego.